Dobra. Wysyłam tę ekipę, później jeszcze im rozpieprzę to. Ten posteruneczek, tam sobie zrobię jamy trolli, którymi będę powoli ich tam rechcić, by tak rzec. I tak jak powiedziałem, przypomnijcie, 30, czyli muszę zrobić 80, czyli muszę zrobić 4, czyli 240, czyli muszę zrobić sobie, tak powiedzmy, dużo miejsca, wolnego miejsca. Aha, ha, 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 ha. No z dwa trolle chyba stracę. Dopierdolcie mu. Ech. Do tego się trochę, tu mnie trochę zaskoczyli, nie powiem. Dobra, wartownie są. Zaraz coś tam postawię. Uhoho, mamy jednego na trzecim, pięknie. To było dziwne, co w tej chwili zrobiłem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6, chyba 11 jest jeszcze jednak. Ale dobra, rozwalcie najpierw to.
That was easy.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak, 11. Troszeczkę na siebie nachodzą, wobec tego no ciężko, nie bardzo widzę. No dobra, i git. Ej. Ej! Czy oni mogą mieć gdzieś jeszcze posterunek? Na przykład tu? Nie, bo mają cały czas ogniste strzały, ale nie wykluczono, że tam ci goście po prostu zrobili się wcześniej. Ja to zbuduję klatki trolli. Chociaż wiecie co, nie stop. Jedną klatkę trolli i to. Chociaż z drugiej strony jak zrobię sobie po prostu... Chociaż z drugiej strony jak zrobię sobie... Prawda, jeden batalionik i oni się nie będą żywić, to chyba wystarczy w zupełności, ale no dobra. Już kończmy to, bo może, bo tu się zbyt pewnie czują. No dobra, zaraz tam wyślę Balroga i po prostu posprzątam to i owo, żeby ich nie korciło, a tymczasem... Aha, oczko. No już nieważne, bo się trochę spóźniłem. Tu jest posterunek, ale widzę, że nie zajęty, więc git. No dobra. Ja tu sobie robię oczywiście tak jak przewidziałem. A wy tu panowie do roboty. Chociaż nie, tu mam batalionik, tylko... To tutaj sobie zostawię ten batalionik, tylko dam im po prostu chorążych i będą się regenerować. No i mam karmę dla trolli, no co? No, następni.
Robię sobie dwóch trolli do boszy tak w odwodzie, co nie? Zawsze to jest jakieś zabezpieczenie. Dobra, widzę, że tu są zainteresowani bardzo tym obozem, więc może... Aha. Tu najpierw oczko. Tak, co ja zrobiłem? Aha. Nie ten przycisk, okej, git. Ogarnięte. Dobra, to ja może się tu pofatyguję jednak tymi trollami, to porobię dodatkowego. Oj, księżniczki, nie lubię. Gorzej, wszystko naraz. Ale chyba głównie są to po to, żeby tutaj postraszyć, więc może jak tu przybiegną, to... Nie, niech to chuj! Ja wiem, co oni już szykują. Naprzód, kurwa, naprzód, nie zatrzymywać się! Zatrzymujecie się! No dobra, jeden zszedł, ale zejdzie jeszcze jeden. Dobra, ty się wycofaj, ty się wycofaj. Albo zaczekaj. I teraz. No lejżesz do kurwy, co za to... No trole, no co ja mogę mówić? To trole po prostu są. Durne jak... To są chyba przyzwańce, także no już nieważne. Ech. Podeślę im tam do boszy. Przy okazji, aha, i orków. W ogóle kurwa wszystko. Ile zeszło troli chyba? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięć, czyli jeszcze dwóch. No co ja tutaj mam do roboty? No po prostu. Dobra, to wy. Na przemiał? Jeszcze wam się chce? No ej! A skąd oni nagle znowu mają... Czekajcie. Niech no ja się rozejrzę tutaj, bo... Skąd oni nagle znowu mają ogniste strzały? Aha, szkoła... Nie no, na pierwszym. 5... 6, kurwa, kolejnego straciłem. Dobra, tutaj zbuduję sobie wobec tego. Oni gdzieś muszą mieć chyba jakąś szkołę łuczniczą. O, już widzę. Nie. No dobra, ale i tak tam idę. Zapomniałem o odpowiednim odżywianiu się tych trolli tak w ogóle, ale to już tam chuj z tym. Dobra, to wiecie co, to ja się na razie cofnę i faktycznie dokarmię te trolle.
Gdzie? Aha. A to widzę, to porobił. No i straciliśmy kolejnego. Kurwa jebana mać. Dobra, po prostu wiecie co, zaraz to skończę i nie mnie to z głowy. 12 troli. Z paroma masterami, więc jest to chyba git. Ile ich tu mamy? 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli to jest 8, to jest 10, 15, 12. Powinien być komplet. No. I rzecz jasna. Raz, 2, 4. Raz, 2, 4. Ze wchordy, bo mi się nie chce czekać. Dobra, tutaj mamy 10 roboli, więc z tego sobie skorzystam. A wy do roboty. Ej, a wy do roboty. Ej, wy do roboty! Arbeit, kurwa. Chociaż wiecie co, już chyba się średnio to przyda. Dobra, to te trolle niech tam sobie zostaną, po prostu wezmę Balroga i pozamiatam, a najwyżej trolli wykorzystam, żeby się potem... Już kurwa. Jeszcze może cofnę tych do grabarzy miałem powiedzieć. 4, 8. Tu nas 10 i tutaj 11. Dobra, tylko muszę się pozbyć chyba dwóch batalionów. Okej. Do całej reszcie to dodamy oczywiście chorąży. Aha, 9. Czyli jednego za dużo. Dobra, git. Przejąłem, kontroluję. Wiecie co, ja chyba się tam jednak pofatyguję. I pytanie, skąd oni mają do chuja wafla te ogniste strzały? Bo tu są dwa posterunki. Wiecie co, ja wyślę orki może tutaj, zobaczę, może znajdę. Rozwalić. Zapomniałem znowu o odpowiednim... Dobra, niech atakują. Na razie przynajmniej. <clears throat> Zapomniałem o odpowiedniej... A czemu oni się nie Ej! No kurwa! Dobra, nie będzie tak wszystko naraz, kurwa. Bardzo dziękuję. Bardzo kurwa jego mać dziękuję. A ja wam zrobię tak. I co? Zadowoleni? Ten doborowy. Tutaj jest jakaś grupka, więc może się tymi zajmij. No. Czy jakim kurwa cudem oni ich ulepsza? Nie, no potraciłem wszystkich trolli, ja jebany.
Cwaniaki się znalazły. Jeszcze jednego doborowego, ale może uda nam się... Dobra. Biegiem na tych chujów. Mogłem się spodziewać, że tak będzie, aczkolwiek wygląda to trochę inaczej niż myślałem, że będzie ciężko. Wygląda to trochę inaczej ciężko niż myślałem, że będzie ciężko, ale... No cóż. Dobra, potem zajmę się chyba ich dietą. A jeszcze tutaj. A jeszcze muszą wartownię rozwalić. Ty zostań. Tutaj trafiasz do czwórki.
We've spotted the enemy.
Chociaż widzę, że wartownię to szybciej rozwalą. No właśnie. Dobra. Ja se tu jamę pierdolnę. To powinien czekać na nas troll, co jest. No dobra, czeka. Ja ciebie tu zostawiałem, żebyś mi zajął ten posteruneczek, więc chodź teraz tutaj z powrotem. Hehehehe. No i dobra. No szkur... To mi się nie podoba, że oni mają te ogniste strzały. Skąd oni mają te ogniste strzały? Poważnie. Szkoła łucznicza... No dobra, teraz już pewnie mają. No teraz jest na drugim, więc to jeszcze zrozumiem, ale dobra. Nie będę się z wami opędalać. Załatw tych! Załatw tych! Podnoś się i załatw tych! Dobra. Batalionik na obiadek. A, już sobie jeszcze tutaj barłoga przygotowałem. I sobie stoi jak debil oczywiście. No ale jak chuchnie, to przynajmniej mam pozamiataj. To chociaż, o, jak cytadelę rozwali, to powinno być już gites. I tutaj. Aha. Orkowie, panowie. Tam jest jeszcze obóz, ale widzę, że się nimi za bardzo przejmować nie musimy. Zajmujemy tam ten posterunek, bo tak. 7 orków. Żaden mi się nie przegapił, tak? No cholera.
Gdzie wy? No i jeszcze kurwa! Tancerze mi się trafili, dobra. Ale myślę, że grupa Rohirrimu... Znaczy tych Rohirrimów. Myślę, że grupa trolli sobie poradzi tam. Z tym państwem. O japa. Aha, straciliśmy jedną cytadelę, dobra. Wleczecie się! A no dobra, to są Rohirrimy. Można się było spodziewać, że tak to będzie wyglądać. Nie, no myślałem, że to pójdzie szybciej, ale nie cierpię grać Mordorem, totalnie nie umiem grać Mordorem. W ogóle, jeśli chodzi o Mordor, to ja nie. Dobra, to jest teraz grupa 0. Konsumpcja. No. I jeszcze obiadek. Jeszcze dodatkowe siły. Co? A, wyposaż 5 hord w ogniste strzały. Wyposażyłem 8, więc to się liczy. Coś mi tu nie pasuje. Aha, to są ty. Aha. No i tyle. <clears throat> Póki co mamy względny komplet. Dobra. Wiecie co, tę ekipę wezmę już na przemiał i po prostu ten tartak sobie rozwalę. Tylko może zbuduję tu sobie jeszcze zamiast... Aha. A nie miałeś robić robola, no ale już nie... Dobra, już nie ci. To idzie do kasacji. No na trzeci to trochę szkoda, ale no cóż.
We've released a mountain troll.
Wiem.
What are you waiting?
Dobra, mamy typków z ognistymi strzałami. 8 batalionów, myślę, że powinno być to jakieś takie w miarę git. A jeszcze chyba nie zniszczyłem wszystkich entów, ale to dobra, to jest tam chuj. Myślę, że się na nich za bardzo raczej już nie natkniemy. No, ale wygląda to tak. Jeden ent na ten, jeden troll na trzecim, dwa na drugim, reszta póki co, ale może być... Trafi się jeszcze może kilku na pierwszym. Nikt się nie obrazi przecież. Co tu się odbywa? Uhuhu. Oj, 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 oj. Oni skąd atakują, przepraszam? Wy się cofnijcie może. Wy tu, wy tu. Ty może środkiem. Ej, miazga, panie kolego. O, jest kolejny na drugim. Bardzo ładnie. Bardzo dobosze pomogli, widzę. Bardzo się cieszę. Oj, oj, oj. Trochę mi rozpieprzyli tutaj ten obiadowy batalion. Batalion obiadowy.
Nieźle to brzmi. Dobra. To teraz jedyne, co ma zostać tutaj równe, bo tam orkami się już nie przejmuję. Ja sobie podorabiam już w sumie. To miejsce zostaje, tutaj ci zostają oczywiście. Teraz sobie muszę podorabiać oczywiście teraz tylko tych orków. I chyba znowu wyślę balroga, a tym razem już będę ich bardziej pilnować. Oj. Teraz już mają te ogniste strzały, czy nie? Nie, bo teraz to zgłupiałem po prostu. Znaczy to się dziś nie wydarzyło, ale no nieważne, w każdym razie. Mam już komplet trolli, czy nie? Tutaj są 4. To jest 5, 6, 7, 8, 9, 10. Czekajcie. To jest 3, 3, czekajcie. Noż kurwa. No ej! No ja No ja już nic nie rozumiem. Wiecie co? Chyba najprostszy sposób, żeby tego nie robili. O. To jest taki. No i kolejni Rohirrimowie. Wy myślicie, że ja kurwa nie słyszę? Chyba, że napuszczą go na zapałkę. No to chodźcie za mną. Chodźcie, chodźcie. I chu. Bardzo dobrze. Oho, ho, a to są już na trzecim, więc widzę, że będzie roboty. Dobra. Jak tu pozamiatamy, to już powinien być spokój. No i tu są księżniczki jebane. Elfickie kurwiszony. I brakuje mi jednego trolla. Bo czemu nie? Jeszcze tu rozwal. Mam nadzieję, że starczy czasu na chuchnięcie. No tam już z tymi wieśniakami sobie poradzimy. Dobra. 4. No strzelać! Jak mnie to wkurwia tutaj. Chuchnij, chuchnij, szybko! Nieważne. Jak widzicie, Mordor jest dla ludzi o słabych nerwach. Czy tam dla elfów o słabych nerwach dowolnie. No! Pozwólcie, że tego nie skomentuję. I sobie to robię oczywiście. Tutaj mamy już trolle. Chyba jest ich za dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, 13, niech będzie, niech przynoszą pecha wrogowi przynajmniej. Tu są 4 bataliony. Zaraz ich tyle nie będzie! Do kurwy nędzy!
We've been waiting on you.
Dobra, ja się nie będę z wami pierdolił po prostu. Dobra, wy sobie rozwalajcie, rozwalajcie sobie, ja to mam w dupie. W tym momencie. Teraz to mnie wkurwiliście po prostu. Teraz już kurwicę dostaję już przez to. Przez ten Mordor. Nie, nie cierpię grać Mordorem. Po prostu kurwica mnie dostaje na samą myśl. Takie papierowe jednostki to jest po prostu szczyt kurestwa. Nawet te trolle.
Defend the camp!
Jak można być takim papierowym?
We've been waiting on you.
Mam tu tego nie widzieć. Dzisiaj to wyburzamy, jasne?
They're attacking us! Be ready. All right, be ready.
No. Zostawię sobie tutaj tych tutaj, dobra. Teraz pytanie, czy oni na serio? Dobra, wiecie co? Zostawię tu sobie jakiś... A, i straciłem trolla. Szczyt kurestwa, dobra, będzie 12 jednak. Dobra, rozwalcie mi jeszcze tu. Aha. Skąd oni się biorą? Dobra. Wezmę sobie batalion obiadowy. Ty, załatw mi go. Pięknie. Szykuję batalion obiadowy. Batalion obiadowy. Dobra, ten batalion, że tutaj napierdala mi ten obóz, to już wiemy. To tam git. Tu 8 batalionów łuczników. Dobra, to się wszystko zgadza. Batalion obiadowy. Wolno, bo wolno, ale powolutku tam sunie do nich. No i oczywiście do Boże. I teraz pozostaje pytanie, czy ja wytłukłem już ich wszystkich, tych Rohirrimów i tam to generalnie jazdę, czy coś przeoczyłem, bo już sam kurwa nie wiem. Coś tu mi się widzę. Ale to najprawdopodobniej z jakiejś wiochy. W sensie z gospodarstwa. Zaraz to posprzątamy. Batalion obiadowy. Gotowy. I tego chcę zaznaczyć. Nie, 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 nie. Wy tu, wy na przemiał. No, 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 no. Daj, spokojnie, grzecznie, dajcie się zeżreć. O.
I tutaj już się nie... Ej, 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 ej. Rozwalili. Ale chyba jest git. No, jest powiedzmy git. No i tam jakiś buforek na... tam na...
We shall vanquish all who oppose Sauron.
Dobra. Mam nadzieję, że jest 12 trolli jak było, bo już... A przecież w tej chwili to jeden troll w T czy we F to już tam wszystko jedno. No dobra, zobaczmy jak to wygląda. O! Nawet został mi któryś master, nawet zostało mi paru masterów. Nawet został mi jeden master Skyrunros, ładnie. Dobra, wobec tego Master of Mistrz trollingu, co nie? Czekajcie, on ma mastera? Tak, ma mastera. Nie ten, ale spokojnie kontroluję. 7, 8, Boombox 1. <laughs> To wymyśliłem na teraz. Troll 9, najpierw się może zajmę troll. A dobra. Mięcho 1. No tutaj będzie trochę tego, a niestety chyba kopiuj wklej tutaj nie działa za bardzo. Ale zobaczę, może się zdziwię. No nie działa. Mięcho 3. Za fajnie by było, co nie? 10. Box 2. Troll 11. K4. O jest, troll 12. A, muszę teraz uważać, żeby nie pierdolnąć się w nazwę. O właśnie, tutaj będą teraz. Szczelcy 1. Szczelcy. Już miałem wcisnąć escape, ale spokojnie pamiętam. Teraz muszę być czujny, bo to jest ostatni ich. Przynajmniej do Minas Tirith, to będzie ich ostatni przynajmniej występ. Szczelcy 5. Szczelcy 6. Szczelcy 7. No i jest komplet szczelcy 8. Szczelcy 8, dobra. Mięcho. Piąte mięcho. I tutaj chyba reszta cała. Tak. Mięcho 6. Mięcho 7. Chociaż wiecie co, jak tak myślę, to może trochę słabo zbalansowane, ale już tam. Mięcho 11, a to będzie... O! Pięknie. Wszystko jest? Wszystko jest. I bardzo dobrze, że wszystko jest. Ale mamy chociaż jednego trolla na trzecim, więc coś z tego jest. No i mamy rzekę Entów zdobytą. Ale jaki bonus do zasobów, ale to pięknie wygląda po prostu.
The destruction of Middle-earth must continue.
Dobra. No cóż, mogę się spodziewać, że Mordor będzie trochę męczący, ale to w tym momencie to już zostały nam tylko 3 tereny do zajęcia, czyli raz, dwa, trzy. Czyli jak teraz jest sobota, No dobra, zobaczymy. Ale myślę, że w sobotę po prostu już dam w takim wypadku Minas Tirith, a potem już dwójeczka. Także Dracon94 się z wami żegna. Widzimy się w następnym odcinku. Już się wezmę, zajmę za ekipę Sarumana. Porobię troszeczkę. Do zobaczenia i cyk.